Kolejne bielsko-bielskie nowości przed Wami i tym razem lecimy do Meksyku. Na osiedlu Beskidzkim otworzyła się Cantina Mexicana. Miejsce na ten moment wygląda dość skromnie. Widać, że potrzeba tu jeszcze sporo pracy. Przede wszystkim sprawdźmy, jak tu smakuje. W menu klasyki meksykańskiego street foodu. U nas na pierwszy ogień idą costillas chipotle, czyli długo duszone żeberka pokryte słodką glazurą. Wyglądały na suche, ale na szczęście smakowały znacznie lepiej. Porcja dość duża jak na przystawkę. Druga przystawka to crema de elote, czyli zupa na bazie bulionu, kukurydzy i fasoli. Bardzo przyjemna pozycja z soczystym kurczakiem i świetnie podbijającym smak ananasem. Na dania główne wzięliśmy symbole Meksyku, czyli burrito i tacosy. Burrito z kurczakiem bardzo przypadło mi do gustu. Super kompozycja smakowa, połączenie kurczaka, guacamole, ananasa i jalapeno to u mnie strzał w dziesiątkę. Na koniec tacosy w wersji z krewetkami, uzupełnione o marynowaną kapustę i awokado. Przyjemnie się je jadło, chociaż chętnie bym je widział do zamówienia w opcji z trzema sztukami zamiast tylko dwóch. Oba dania podane były z chrupiącymi nachosami. Jeśli brakuje Wam ostrości w daniach, to zawsze możecie użyć dostępnych w lokalu sosów, a niektóre są naprawdę bardzo pikantne. Dla mnie miejsce ma potencjał na fajne gotowanie, pomimo tego, że wciąż potrzeba tu kilka poprawek, szczególnie odnośnie lokalu. Ja trzymam mocno kciuki. Wam życzę smacznego, kłaniam się, piona.